Biuro Nieruchomości Wasilewski Investments ma przyjemność zaprezentować atrakcyjną działkę budowlaną o obszarze 1220 m2 położoną w miejscowości Ostrówek, gmina Klembów. Jest to świetna propozycja dla osób, które cenią sobie ciszę i spokój oraz planują budowę wymarzonego domu na przedmieściach. Nieruchomość posiada szybki dostęp do stacji PKP Klembów. Jest to zaledwie 4 minuty samochodem, co pozwala na sprawny dojazd do Warszawy. Przedmiotowa nieruchomość położona jest na terenie objętym miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, a w planie tym działka została oznaczona jako tereny zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej z usługami nieuciążliwymi. Działka posiada 5 głównych atutów. Po pierwsze, doskonała lokalizacja. Działka położona jest w kameralnej lokalizacji w odległości 350 metrów od drogi głównej, dzięki czemu na działce nie słychać ulicznego zgiełku. Po drugie, odpowiedni kształt. Działka ma kształt prostokąta, dzięki czemu można swobodnie rozplanować miejsce budowy domu, garażu lub altany ogrodowej. Po trzecie, droga dojazdowa. Do działki prowadzi prywatna droga o szerokości około 5 metrów i długości około 30 metrów, przez co masz pewność, że nikt poza tobą nie będzie tą drogą jeździć. Po czwarte, media. W drodze znajdują się niezbędne media, takie jak prąd, gaz i woda. Ponadto gmina Klembów otrzymała już pozwolenie na budowę sieci kanalizacyjnej. No i po piąte, dobra cena. Cała nieruchomość jest niezabudowana, nie porastają jej żadne drzewa ani krzewy. Dodatkowym walorem lokalizacji jest przepływająca wzdłuż południowej granicy działki niewielka, urokliwa rzeczka. Dzięki niskiemu położeniu koryta rzeki nie dochodzi do podtopień ani wylewów. Jeżeli pragniesz uciec od wielkomiejskiego zgiełku i zamieszkać w spokojnej okolicy na przedmieściach, a zarazem cieszyć się bliskością stacji kolejowej, to jest to oferta właśnie dla Ciebie. Nie zwlekaj, zadzwoń, póki oferta jest jeszcze aktualna.